Siemano wszystkim, dzisiaj sobie pograłem w Margonem, a ze mną jest...
Leterman, witam.
No, witamy serdecznie i teraz polecimy do giereczki. Mamy szesnasty poziom, w sumie ja mam szesnasty poziom, a ty Leterman, który masz?
siedemnasty, bo właśnie wyzwanie zrobiłem.
Uuu, siedemnasty, okej. Także w pierwszej kolejności chcielibyśmy zaprosić do gierki. Oczywiście link będzie podany w opisie, więc jeśli ktoś będzie chciał wpadać, to zapraszamy serdecznie. A teraz sobie już zaczynamy, przechodzimy do giereczki i pogramy sobie chwileczkę. Dobra, lecimy. No nie wiem, czy tak chwileczkę, w sumie z godziny, no ale chuj. <laughs> Dobra. Dobra, lecimy. Co, co tu jest?
Ja jestem w domu jak
Co ja mam zrobić teraz do tego gościa? Stary, stary Alfonso. Nie no, stary Fonso, przepraszam. Jaki Alfonso? Wykonać coś dla mnie? Co ja mam zrobić dla ciebie? Wzmocniony napierśnik. No i mam to zrobić, tak? Czy nie?
Tak.
Dobra, no to robię to. Skoro chciałeś, to bardzo proszę, no ziomeczku. Ja mam to sobie założyć. A co tu było przedtem? Nie, ten jest lepszy. Ten ma siedemdziesiąt, siła trzynaście, życie sto osiemdziesiąt jeden, więc elegancko. Dobra, lecimy. Jak ktoś, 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 jeśli jeszcze nie wiecie, no to to jest gra M M O R P G, więc, więc jeśli ktoś lubi takie klimaty, to tym bardziej powinien z nami zagrać.
No,
Jeszcze nie mamy wysokiego poziomu, więc nie będziecie tak mocno odstawać, jeśli nadrobicie. Bo my tak codziennie nie gramy, więc żeby nie było. Ale dobra, muzyczka by się przydała jakaś. Chociaż nie, dobra, ja sobie to włączę w montażu w, w sumie później, więc czekajcie, ja mam jeszcze...
to nie...
Ja jeszcze mam jedno zadanie tutaj. Jeszcze jedno zadanie, tylko nie wiem jakie. A, do tego, do Wasilis. Jakiegoś mam gościa. Dobra, poziom. Także jak widzicie, los bywa przewrotny i okrutny, ale wy widzę, żeście dozbrojeni. Teraz świat czeka na was otworem. Idźcie szlakiem na zachód, spotkacie młodzieńca imieniem Wiktor, który doszły mnie słuchy, coś dla was ma. Dobra, okej, super. Dzięki, poczciwy z was człowiek. Wasyli. <laughs> Co, co to za ziomeczek go, gola schodzi?
Ty też masz siedemnasty już.
Halo. Dobra, idziemy. Nie ma takich tu rzeczy.
Durny.
Dobra. Także no, gra jest dosyć ciekawa i powiem szczerze wam, że już w nią kiedyś grałem, tylko że to było kurwa wieki temu.
O, o, o. Jest Wiktor.
Jest Wiktor. Kurde, coś mi na myszce tutaj. Ajajaj. Tak to jest, jak się ręce pocą w taki upał. <laughs> Na myszce wszystko zostaje, ja pierdziu. Witaj, dzielny wędrowczy. Czyżby właśnie przybyli szabrowników? Nie, zauważyłem, skąd nadchodzisz. Mają do mnie jakieś pytania? Witaj, na imię mi Darksider. Oczywiście, że tak. <clears throat> Nieważne, nie będziemy tego czytać, bo to jest nuda, drodzy widzowie.
E, tu są nowe te, jest bateria, w sensie nie bateria, tylko bateria.
Mili nasi. No.
I jest jeszcze Shouya.
Słuchaj, ja nie wiem, czy nie opłaca się lepiej samemu bić te potwory na razie, skoro mamy takie wysokie poziomy. Czy dołączamy do grupy? Czekaj.
Lepiej dołączyć, wiesz?
To poczekaj. Zaproś do drużyny, dawaj. Dołącz do nas. Dobra, elegancko. Jak coś, w tej gierce jest coś fajnego, że można tworzyć też klany, więc y, dopiero od czterdziestego poziomu, jeśli się nie mylę. O, poczekaj, nie, nie atakuj na razie, ja sobie wyjdę z tego. I chyba dopiero przy czterdziestym poziomie. Załóż klan. No i tak, czterdziesty poziom potrzebujemy, żeby założyć klan. Można oczywiście też polecać graczy to, co my robimy, ale żeby tak naprawdę coś z tego było, to i tak gracz polecony musi coś kupić, więc, więc to już od was zależy. Także od razu upominam.
My nie zmuszamy do takich rzeczy, żeby nie było. Czym ty się zajmujesz? Zebrałem się nie walić tą rozmowę, nie będziemy z tobą rozmawiać, bo pewnie nic ciekawego nam nie powiesz. Elo, trzy dwa zero. <laughs> Co my mamy tutaj? Dobra. Jest miksturka, więc musimy się jej nauczyć. Prawy przycisk myszy, lewy, użyj. Wchodzimy sobie w rzemiosło. Tutaj pewnie będzie ten, tutaj pewnie będzie ta mikstureczka lepsza. Więc sobie zróbmy.
Mamy teleport do Wiktora. Teleport do Wiktora mamy.
Zróbmy. Tak, ale jak to zrobiłeś? Teraz, a jak mu dasz miksturę, okej. Czekajcie, dobra. No co?
Pięć razy możemy wykorzystać.
Czy to prawda, że agresywnie żywe szkielety? No oczywiście, że tutaj. Pewnie musimy to przy... Idziemy tam bić. Czekaj, nie bij na razie, bo... Teleport do Wiktora. Jak to się teleport... A, pięć tylko teleportów jest, więc...
Pięć, lepiej używaj.
Więc warto je używać z głową.
Uuu.
Z głową je warto używać.
Co? Ej, to są...
Dobra, czterysta, czterysta.
Są nowe potworki.
Tego nie chcemy, odłóżmy to, a dajmy tę miksturę lepszą, więc czterysta i dwieście na tym.
Ej, zjawy są już.
W sumie może też... Kurde, no nie atakuj na razie, bo coś chciałem zrobić. Nie atakuj na razie. Co tam jest?
Y, no, trzeba odebrać questa, ja już odbrałem i zrobić te zjawy.
A. Dobra, o jakaś, jakaś sen.
No właśnie u mnie tego questa trzeba.
Co się stało? Nie widzę żadnych... Przebędzie... <laughs> Jak to nie widzę? Widzę. Dobra. Easy. Dobra, idziemy tam. Tu mamy, tu mamy wejść.
No to zabić.
Halo, nie bij się, bo mamy tam wejść. Na dół.
Ale to ich, ich trzeba chyba zabić.
Na dół. Na, nie, tych nie musisz.
A.
Na dół musisz zejść. O kurde.
Myślałem, że o to... O nie.
Dobra, tu będziemy się lać, więc dawaj. Dawaj tego typa. Da się go lać?
Dawaj tego.
No dobra, to bij. Dobra, easy. To będzie easy. To trzeba chyba tych wyjaśnić, mi się imo wydaje.
On, oni są na hitach.
Ale one są słabe, halo. Te zjawy trzeba tylko cisnąć. Dobra, jak takie rzeczy, to się nie przejmujemy w takich walkach. Kurna, i, da i dalej mnie katar trzyma. Ja na live'ach już słyszeliście o tym, że mówiłem właśnie, że mnie choroba w lato złapała. To nieźle, kurwa. Dobra, idziemy. Idziemy bić lamusów. Na pysk. Nie no, bo pana dostanę. Nie no, żartuję, nie dostanę. Szukaj, czy tu przedmiotów nie masz przypadkiem, bo czasem są przedmioty schowane. Więc y, czasem warto sprawdzać.
No się szukam.
Bo czasem właśnie my nie patrzymy, a trzeba, trzeba też się przyglądać. To jeszcze trzeba ubić. Idziemy dalej, bo to jest drugi poziom, więc y, idziemy jeszcze na drugi poziom w takim układzie. Może to się otworzy, bo tu widzę jakaś chyba skrzynka stoi. Wow!
Oj, oj, oj.
Dużo tego, ty. Ale dobra, grupę... Ty, weź, bo ona będzie nam bić, paruwa. No kurde, ty mendo, ty! Dobra, chodź tutaj, na tych, na tych chodź. Dobra. Bij, bij, bo on nam będzie zabierać. Na tego od razu.
A ja teraz yy, nieumarły wojownik.
No co ty robisz? Chodź tu, no wybierz ten przedmiot. Bo normalnie szok. Nie bij się, z tymi się bijemy tu. Ja pierdykam. O, czekaj, czerwony pająk jeszcze. Bij go, bo tam ci nam zabiorą. Co ty robisz, no? Halo, Leterman, co ty robisz? Bij.
No co?
No nie, chodź tu, miałeś wybrać wybór, miałeś dokonać, bo nie zdąży, nie zebrałeś rzeczy. Kuźwa, no Leterman jak zawsze. Bo nam zabierają rzeczy, zabierają nam stąd te postacie. Więc trzeba bić. Dobra, już czekamy jeszcze, może się zrespią jeszcze raz. Jak coś, okazało się, że poprzednie nagranie się zjebało i musimy oczywiście od tego momentu dopiero nagrywać. Nie ma problemu, lecimy, po prostu się nie przejmujemy. Nie zobaczyliście po prostu paru misji, no i to wszystko. Dwie misje, tam teleportu, więc to nie jest jakieś mocno interesujące imo. Więc Letermanku, co teraz robimy? Co tu jest jakiś boss?
Ja, no to ja zdechłem od niego.
Jest jakaś... Tak?
Ta.
Naprawdę?
No serio.
Teleport na Mushitę. Wiesz co, ja nie wiem. <laughs> Jak, jak ty zdechłeś, to ja wolę nie ryzykować. A ile miałeś życia?
Sto, e, dziewięćdziesiąt dziewięć.
To ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Szczerze, dobra, poczekaj. Zabiłem.
Aha, dobra, bo ja, ja miałem nie ten miecz założony, nieważne.
No właśnie, ja miałem na... Ale dużo hapa zabrał. Dużo zabrała ta puma hapa. Ale dobra, z pię- czterdzieści procent mi zabrała od razu jednym hitem.
Ile? U.
Więc... Ja dałem z dwa hity, ona mi jeden chyba. Więc... Dobra, ja już zgarnąłem to, co, co w skrzynce co było? Kawałek futra Mushity. Obstałem, że da się z tego coś zrobić po prostu, co nie? Imo. Sorry, sorry, bo ogólnie miałem po prostu tak zrobione, że miałem obraz i musiałem niestety przewinąć tyle czasu, więc jak coś, mam nadzieję, że się nie przejmujecie tym i lecimy po prostu. Bo to nie jest istotne w sumie w tej grze, nie, nie dzieje się za wiele, o tak powiem wam, krótko mówiąc. Cały czas to samo, cały czas ten sam scenariusz gry jest praktycznie. Ale wciąga, bo cały czas chcesz więcej. Cały czas chcesz się dowiedzieć, co tam będzie, co za zadania będą kolejne, jaki poziom i tak dalej. Jak będzie klan wyglądał, więc...
Dark Darek, idę do ciebie.
Klucz Mushity, bez niego ponowne wejście do groty dzikiego kota nie będzie możliwe. No ale po co mi ten... A po co ja mam tam kiedyś wchodzić? Do trzydziestego szóstego poziomu. Chodź tu może, bo może coś tu jest jeszcze innego. Chodź tu ze mną. Jak możesz. Dawaj, dawaj, pobijemy jeszcze, chodź tu. Co tu się dzieje? Ile tu osób jest w tej jaskini? Dobra, wychodzi... Coś tu jest? Nie ma tu już przejścia innego, wychodzę stąd.
W sensie ja dopiero zabiłem tego bossa Puma, nie? Bo ja przez zdechłem.
A, okej. Okej, dobra.
Dobra, to ja wychodzę stąd. Zapomniałem właśnie, że ty zdechłeś. Dobra, słuchajcie, jak coś dzisiaj kończymy ten odcineczek, bo już w sumie nic ciekawszego się tu nie wydarzy. Sprzedamy jeszcze te rzeczy sobie szybciutko. I zobaczymy, co tam jakieś zadanko było. Więc te zadanko zrobimy po prostu już w, w jakimś kolejnym odcineczku, jeśli zrobimy, jeśli oczywiście będzie wam się to podobało. Więc zostawiajcie łapeczki, jeśli wam się podoba taki materiał. Jeśli nie, to będę wiedział po prostu i tyle. <laughs> Jeśli nie zostawicie łapek, to będzie wiadomo, że jest gówniana seria. I tyle w temacie. Wykonać coś dla mnie? Nie. Gdzie by ten kupiec? Nie wiem, gdzie ten kupiec był. To nie, chyba nie tu. Dobra, no to już później to sprzedamy. Dobra, także kończymy póki co. Chyba to ten był sprzedawca. Albo może i nie. Dobra, także to, tą misję sobie zrobimy już w kolejnym odcineczku, więc siemano, trzymajcie się. Leterman niestety poszedł ze dwóch, więc się nie pożegna, ale siemano.
Żegnam się.
O właśnie, żegna się, siemano.